Soporek w naszym studiu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nie no, dzisiaj jest przepięknie i ciepło.
Zaraz na to odpowiem.
Tak? Od razu powiem
Nie.
O, <laughs> dziękujemy.
wprost. <laughs> Raczej to będzie, chociaż powiedziałabym, że ten weekend będzie trochę taki pół na pół, dlatego że jutro jest szansa na przejaśnienia i jeszcze te opady deszczu nie będą takie dokuczliwe i jeszcze będzie w miarę ciepło, chociaż od 5 do 7 stopni, więc to zależy dla kogo ciepło.
Załamała.
Ale dlaczego i z czego to wynika? Na przykład na północy mamy jeszcze pofalowany front chłodny i on będzie przechodził przez Polskę i dotrze też do naszego regionu. Tak wygląda. Mamy największe stężenie jodu nad polskim Bałtykiem, także nie ma się czemu dziwić.
Czyli warto z wiatrem się pomęczyć.
Warto, tak. Tylko odpowiednio trzeba się przygotować, prawda, żeby nam nie było zimno.
Same
Gotowi na te szczegóły pogodowe?
Tak.
Tak, poprosimy.
Tak, to zapraszam. A ta nadchodząca noc będzie z dość dużym zachmurzeniem i będą pojawiały się opady deszczu. To też będzie dość chłodna noc. Spójrzmy na pogodowe mapy na naszych termometrach południem.
Przed 5.
Zmieńmy te pogodowe mapy. No właśnie, w południe na warszawskich barometrach 1006 hektopaskali opady deszczu będą pojawiały się w pasie od centrum po południe oraz będą zahaczały o wschód. Natomiast na zachodzie, na północy tutaj sporo pogodnego nieba, a nawet na północy jest szansa na przejaśnienia. I jutro w tym najcieplejszym momencie dnia jedynie od 5 do 7 stopni, wiatr słaby i umiarkowany. A w niedzielę no nawet czekają nas opady mieszane i te kolejne dni będą dość chłodne. W nocy pojawią się przymrozki, także powiedziałabym, że weekend będzie taki pół na pół. Do zobaczenia w kolejnym spotkaniu. Witam Państwa ponownie. Z północy przemieszcza się pofalowany front chłodny z polarno-morskim powietrzem, a to oznacza zmiany w pogodzie. Podglądamy, jak teraz sytuacja wygląda w Zamościu. No, podobne wartości mamy w Warszawie, jeszcze ciepło, ale ochłodzenie przyjdzie do naszego regionu już jutro. Ta nadchodząca noc będzie z dużym zachmurzeniem i w wielu miejscach będą pojawiały się opady deszczu. Natomiast przed południem, w zasadzie w pasie od centrum po południe aż po wschód opady deszczu. Im dalej na północ, tym więcej pogodnego nieba i tutaj możemy liczyć nawet na chwilę ze słońcem. Ciśnienie stabilne, w południe na warszawskich barometrach 1006 hektopaskali. W tej pierwszej połowie dnia wiatr słaby i umiarkowany z kierunku północno-wschodniego. Co nas czeka w drugiej części dnia? Na co możemy liczyć? No właśnie, to są te już mniej przyjemne wartości na termometrach w tym najcieplejszym momencie dnia, jedynie od 5 do 7 stopni. Najcieplej będzie na ziemi radomskiej, ale tutaj w tej drugiej części dnia będą pojawiały się opady deszczu, ale w pozostałej części jest szansa właśnie na przejaśnienie, a nawet takie krótkotrwałe chwile ze słońcem. Wiatr nadal słaby i umiarkowany z kierunku północno-wschodniego, więc jutro chłodno, to będzie dość drastyczna zmiana, bo tak jak wspomniałam, aktualnie na termometrach mamy 11 stopni. A jeżeli jutro w tym najcieplejszym momencie dnia, mimo słońca, będzie jedynie od 5 do 7 Stopni, no to to oznacza, że wchodzimy w kolejny etap jesieni. Ja Państwu powtarzam, myślę, że już tak od 2 tygodni, że to już jest czas na wymianę opon z letnich na zimowe i przyznam, ja na przykład wreszcie się zapisałam, ale kolejka jest dość spora, bo dopiero we wtorek mam wymianę opon, także trzeba się spieszyć, bo opady śniegu mogą pojawić się w przyszłym tygodniu i też będą pojawiać się przygruntowe przymrozki, także poranki, noce z pewnością będą chłodne i mogą być niebezpieczne dla kierowców. Do zobaczenia.